Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj pochylimy się nad zjawiskiem tragizmu. Gdybyśmy tak sobie spojrzeli na ostatnią maturę próbną rozszerzoną zaproponowaną nam przez wydawnictwo Peron, to zobaczymy, że mamy tam temat, który brzmi następująco. Rozważ, w jaki sposób zmieniają się źródła tragizmu bohaterów utworów literackich na przestrzeni epok. Punktem wyjścia do rozważań uczyń fragment tekstu Stanisława Brzozowskiego. W pracy odwołaj się, no i tutaj tak zwany zakres, do wybranej lektury obowiązkowej, innych utworów i wybranego kontekstu. No okej, wszystko ładnie, pięknie. Ja gdybym chciał w tym momencie zabrać się za pisanie takiej pracy, no to na pewno spróbowałbym na początku zdefiniować, czym jest sam tragizm, a będę posiłkował się takim oto podręcznym słownikiem terminów literackich, który niejednokrotnie ratował mnie i rozwiewał wszelkie wątpliwości dotyczące właśnie teorii literatury. A więc tak, tragizm to jedna z modelowych sytuacji ludzkich rozpoznawanych przez literaturę. A cóż to znaczy, że modelowa sytuacja? No, modelową sytuacją jest sytuacja uniwersalna, mająca prawo zdarzyć się zawsze i wszędzie, niezależnie od miejsca i czasu, epoki, kontekstu kulturowego i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj mamy zjawisko, które jest uniwersalne i ponadczasowe. Tragizm. Są dwa rodzaje tragizmu. Po pierwsze, tragizm wynika z nierozstrzygalnego konfliktu między wartościami, czyli wartość A niszczy wartość B i na odwrót, wartość B niszczy wartość A. Nie można nie dokonać wyboru pomiędzy tymi wartościami. Nie można się wycofać, nie można powiedzieć, to ja rezygnuję, zróbcie to za mnie. Zawsze coś się traci, nieporównywalnie więcej i coś zyskuje, nieporównywalnie mniej. Drugim rodzajem tragizmu jest tragizm wynikający z nieuniknionego splotu okoliczności, które uniemożliwiają bohaterowi dokonywanie jakichkolwiek fortunnych wyborów. Bohater do pewnego momentu jest panem swojego losu, ale jedna zła decyzja pozbawia go możliwości powrotu do stanu, w którym go poznajemy. To trochę tak jak z wejściem na zjeżdżalnię w jakimś akwaparku olbrzymim, gdy jesteśmy na samej górze tej zjeżdżalni, tej rury plastikowej, to bardzo możliwe, że jeszcze mamy szansę na to, żeby się wycofać, chociaż już napierają na nas kolejni straceńcy. Ale gdy znajdziemy się w tej rurze, to już nie zatrzymamy pędu zdarzeń.
Bohater tragiczny skazany jest na dokonywanie złych wyborów, które mogą mu wydawać się właściwymi, ale tak naprawdę wszystkie prowadzą go krótszą lub dłuższą drogą do finalnej katastrofy. Los bohatera zdeterminowany jest przez siły, na które on nie ma wpływu, czyli przez fatum, przez wyroki boskie, przez przeznaczenie, przez ślepe prawa natury, determinizm, dziedziczenie itd., itd. Jednostka musi walczyć, by rozstrzygnąć, co jest ważniejsze, na przykład miłość czy ojczyzna, honor czy skuteczne działanie, rodzina czy naród. Więc jest jednostka rozdarta pomiędzy wartościami, które wzajemnie siebie anulują. I skoro w temacie mamy, jak zmieniają się źródła tragizmu na przestrzeni epok historycznych, literackich, no to sprawdzimy sobie, jak to wygląda na przestrzeni czterech różnych epok, przez które przy pomocy lektur uda mi się, mam nadzieję, Was jakoś przeprowadzić. No więc tak, po pierwsze antyk. No wiadomo, jeżeli antyk, to Antygona Sofoklesa, najbardziej znany przykład konfliktu wartości. Gdybyśmy mieli wprowadzić kontekst mitologiczny w tym momencie, można oczywiście wspomnieć o micie o rodzie Labdakidów, a więc mamy klasyczną opowieść o nieprzezwyciężonej sile fatum, o klątwie wiszącej nad człowiekiem, którą się to klątwę dziedziczy. W trzech zdaniach Antygona wygląda mniej więcej tak. Antygona stoi po stronie wartości takich jak miłość rodzinna i wiara, Kreon zaś po stronie wartości państwa, obowiązku, praw ludzkich ustanowionych po to, by dać stabilizację w świecie, tym tutaj, nie <laughs> stabilizację na tamtym świecie, czyli tym po śmierci istniejącym być może pozagrobowym, ale Kreon stoi na straży tego, żeby było stabilnie tu i teraz. Na czym zasadza się tragizm w Antygonie? Na konflikcie między tymi wartościami, który drąży parę bohaterów. Antygona chce pochować brata i nieustępliwie broni swojego prawa do tego pochówku, który był najważniejszym obowiązkiem, jaki mieli żywi wobec zmarłych. No, przypominam, że niepochowanie członka rodziny było straszliwym grzechem. Nawet wizja kary, śmierci w tym przypadku, nie mogła powstrzymać Antygony przed wypełnieniem tej powinności. Kreon zaś nie chciał i nie mógł okazywać słabości jako władca, nie mógł wycofać się z raz podjętej decyzji, gdyż fatalnie by to o nim świadczyło. Dodatkowo upór i poczucie nieomylności zbliżają tego bohatera do popełnienia grzechu pychy, czyli tak zwanego hybris, czyli tego potężnego przewinienia, objawiającego się tym, że człowiekowi wydaje się, że wie lepiej od sił od niego wyższych, od sakrum, wie lepiej, co jest właściwe, co jest złe, a co jest dobre. Czyli sam człowiek decyduje się tworzyć prawa, które teorii dostał od sił wyższych. Okoliczności pchają Kreona do tego właśnie przewinienia, więc sam na siebie sprowadza nieszczęście. Co jest źródłem tragizmu w Antygonie? Z jednej strony możemy powiedzieć, że fatum, że klątwa wisząca nad człowiekiem, klątwa, której korzeni być może on nie zna, nie rozumie. Źródłem tragizmu jest też chyba wiara starożytnych w to, że człowiek jest zabawką w rękach sił od niego wyższych. A tak patrząc z ludzkiej perspektywy, to można sobie powtórzyć słowa Spidermana, że wraz z wielką władzą przychodzi wielka odpowiedzialność, tak? No bo Kreon, dostawszy władzę, moc, tak, rządzenia ludźmi, no, sprowadził na siebie odpowiedzialność, której nie chciał. Przypominam, że w Królu Edypie, który tak chronologicznie dzieje się przed wydarzeniami opisanymi w Antygonie, to w Królu Edypie Kreon mówi, że jest mu całkiem dobrze z tym, że nie jest władcą, ponieważ może prawie tyle samo co król, a odpowiedzialności niemalże żadnej. Teraz przeskoczymy sobie do Szekspira, a więc tutaj będzie tak coś pomiędzy renesansem a barokiem, chyba bardziej nawet barokowo nam tutaj ten Szekspir pachnie. Macbeth to jest inny władca i też inny rodzaj <laughs> tragizmu. Macbeth jako bohater miał do pewnego momentu możliwość decydowania o swoim życiu. Wszystko zmienia się wraz z dokonaniem królobójstwa. No więc nie da się cofnąć czasu. Macbeth wchodzi na zjeżdżalnię w tym piekielnym akwaparku. No i jego jedynym zmartwieniem staje się ukrywanie mordów kolejnymi morderstwami. Spirala zbrodni rozkręca się i pochłania kolejne ofiary. Tych, którzy mogliby coś wiedzieć o okoliczności śmierci króla, no i również tych, którzy by mogli zgodnie z prawem zasiąść na tronie po jego śmierci. Macbeth więc nie ma wyjścia, musi zabijać, jeżeli chce a. uciec przed odpowiedzialnością, b. utrzymać tron. Jest niewolnikiem jednego źle dokonanego wyboru. Na tym właśnie też polega tragizm. Nie można dokonać właściwego wyboru, gdy raz, raz dokonało się wyboru niewłaściwego. Szekspir chyba zdaje się podważać takie średniowieczne przeświadczenie o niemalże sakralnym charakterze władzy, o świętości króla namaszczonego przez Boga. No i też być może pojawia się przy Macbecie ważne pytanie, czy jesteśmy winni szacunek każdej władzy, nawet tyrańskiej i zdobytej skrytobójczo. No ja odpowiadam, że nie, no ale no co ja tam mogę wiedzieć. Dobrze, źródłem tragizmu jest więc w przypadku Macbeta jedna źle podjęta decyzja, której cień ciągnie się za bohaterem aż do końca jego życia. To teraz przeskoczymy sobie do romantyzmu i będziemy mieli naszego Adama Mickiewicza z Konradem Wallenrodem. Pojawia nam się romantyzm, pojawia się kostium historyczny, czyli taka specyficzna formuła polegająca na tym, że o aktualnych wydarzeniach, problemach opowiada się, przebierając te wydarzenia i bohaterów w szaty <laughs> ludzi, którzy żyli w czasach bardzo odległych od opisywanych tak naprawdę przez autora wydarzeń. Czyli wszystko to, co dzieje się w Konradzie Wallenrodzie i jest umieszczone w średniowieczu, Adam Mickiewicz chciałby tak naprawdę widzieć w wieku XIX, ale nie może o tym napisać wprost, ponieważ po pierwsze grozi mu zamknięcie ust przez rosyjską zaborczą cenzurę, a po drugie być może nie chciałby czynić z Konrada Wallenroda w tym momencie jakiejś takiej, jak sam to nazwał później, patriotycznej broszurki, chyba tak, takimi słowami się posłużył. I kostium historyczny również służy do tego, żeby uuniwersalnić pewne problemy. A więc mamy kostium historyczny, ale to nie jest celem głównym dzisiejszej naszej rozmowy. Specyficzne okoliczności tworzenia tego utworu się pojawiają. Mickiewicz znajduje się w Rosji, gdzie go tam wygnano po procesie filomatów. W Rosji przekonuje się o potędze imperium cara i chyba wtedy zrozumiał, że nie można pokonać przeciwnika, walcząc z podniesioną przyłbicą. Trzeba chwycić za broń tych, którzy są pokonani. Trzeba znaleźć oręż niewolników, czyli podstęp. Tak, podstęp. Pojawia nam się też bardzo ważne motto z Machiavellego, które zapowiada tragizm, a przynajmniej jeden z przejawów tego tragizmu. Lew, bo w motcie z Machiavellego mamy słowa, że czasami trzeba walczyć jak lew, a czasami jak lis, tak mniej więcej to brzmiało. Lew to oczywiście walka honorowa, uczciwa, zgodna z rycerskim etosem, natomiast lis to oczywiste przeciwieństwo, czyli walka Walka nieczysta, ale dająca pewnego rodzaju przynajmniej wrażenie równych szans, gdy walczymy z kimś od nas potężniejszym. Wallenrod zdaje sobie sprawę z moralnej naganności swojej postawy, ponieważ wybiera walkę spod znaku lisa i przenika w szeregi wroga i sabotuje zakon krzyżacki, wspinając się po szczeblach kariery tego właśnie zakonu. I jednocześnie wie Wallenrod, że walcząc uczciwie nie da się wypełnić misji, którą na siebie wziął. Konflikt między honorem, który nie pozwala mu na nieuczciwe środki, a podstępem, który może okazać się jedynym skutecznym narzędziem, to jest konflikt typowo tragiczny. Tak? Mamy to klasyczne rozdarcie wewnętrzne pomiędzy etosem rycerskim a <laughs> etosem zdrajcy, jeżeli taki może istnieć. Konflikt między powinnościami wobec rodziny, wobec bliskich, a obowiązkiem walki o naród. Taki rodzaj konfliktu też się w Wallenrodzie pojawia i znów nie można być jednocześnie dobrym mężem i ojcem oraz skutecznie żyjącym w wiecznej gotowości wojownikiem. Trzeba coś wybrać i Wallenrod wybiera to drugie i traci to pierwsze. Wybiera walkę o przetrwanie narodu, być może jakąś tam niepodległość Litwy, a z kolei odrzuca czekającego spokojne, rodzinne życie, jeżeli takie by było w ogóle, gdyby na Litwie pozostał. Tragizm, co jest źródłem tego tragizmu tutaj? Oczywiście coś innego niż w przypadku Macbeta i w przypadku Antygony, czyli sytuacja historyczna. Nie mamy pojedynczego ludzkiego błędu, który zainicjował jakąś tragiczną sytuację. Nie mamy klątwy, ale mamy ten nieusuwalny element rzeczywistości historycznej, jakim jest wojna, konflikt, który generuje na masową skalę tego rodzaju dylematy. A więc i tak źle, i tak niedobrze, tak wydawać by się mogłaby brzmieć najkrótsza definicja tragizmu. No i na końcu przejdziemy sobie do pozytywizmu i będziemy mieli panią Bovary. No ostatnio o tym arcydziele realizmu rozmawiałem z wami, więc nic nowego się tutaj nie pojawi. Co jest źródłem tragizmu w pani Bovary? No, tym źródłem tragizmu jest błąd, zła ocena sytuacji, wadliwa ocena wynikająca z naiwności, być może głupoty. Emma Bovary po to, żeby zadośćuczynić swoim zachciankom i jakoś tak poczuć się lepszą w świecie, który nie dorastał do jej wyobrażeń, a na pewno fantazji, zaczęła w pewnym momencie nie tylko romansować, ale również zaczęła otaczać się pięknymi, niepotrzebnymi bibelotami, cudownymi przedmiotami, które miały zaspokoić jej tęsknotę za lepszym życiem. I w tym momencie wpada w ręce miejscowego lichwiarza, przebiegłego kupca o nazwisku Leary, chyba tak dobrze czytam jego nazwisko, który wykorzystuje skłonności Emmy do tego, żeby zarobić na niej grubą kasę. Sprzedaje jej rzeczy, na które ją nie stać, a także namawia ją do tego, żeby mąż Emmy przepisał na nią część majątku i tam wchodziła jeszcze w grę sprzedaż ziemi Karola Bovary. Nie krępuje się ten zły lichwiarz przed szantażowaniem Emmy i grozi, że nie tylko ujawni jej długi, ale również to, jak bardzo niewierną małżonką była. Spirala zadłużenia nie może przestać się kręcić i ściąga Emmę na samo dno, gdzie czeka ją decyzja o samobójstwie. A więc tutaj tymi źródłami tragizmu jest błąd w ocenie sytuacji i można jeszcze dodać, że taka <laughs> zła ocena z warunków ekonomicznych, które może spełniać Emma Bovary, żeby żyć sobie lekko, łatwo i przyjemnie. Jakie są wnioski? Przejdę teraz do tego, co nam ten temat proponuje przy pomocy tego cytatu. Jeszcze raz przeczytam ten cytat. Tragizm w źródłach swoich, w pochodzeniu swem jest zawsze konkretny, określony jak życie samo. I cóż te słowa mogą znaczyć? Te słowa podkreślają, że tragizm nie jest jakąś taką abstrakcyjną, oderwaną od rzeczywistości sytuacją, ale jest zawsze wynikiem konkretnych okoliczności, konkretnych splotów wydarzeń, konfliktów i wyborów, jakie stawia przed człowiekiem życie, które tak, a nie inaczej wygląda. Innymi słowy, tragizm ma swoje źródła w realnych sytuacjach, w realnych wyborach, w sprzecznościach losu, w dylematach i moralnych, i dylematach, które łączą się z podejmowaniem decyzji, które początkowo mogą się okazać Drogą ewakuacyjną z potwornej sytuacji, w jakiej się znaleźliśmy, ale tak naprawdę jest to skrót prowadzący nas nad urwisko, w które na pewno wpadniemy. Gdybyśmy chcieli sprawdzić tak bardzo łatwo, jaki utwór jest tragedią, to sobie pomyślcie o tych wszystkich utworach, które kończą się źle. I wtedy być może to zło, które spotyka bohaterów, dzieje się za sprawą nierozstrzygalnego konfliktu wartości albo jednego błędu, który sprawia, że bohater nie może wyplątać się z konsekwencji tego właśnie przewinienia. Trzymajcie się, do zobaczenia, usłyszenia.